Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Słuchajcie, został nam w tym sezonie jeden dungeon dotyczący sprzętu do omówienia, czyli właśnie ten wampir, Grave of Curse. No i sobie zaraz się nim zajmiemy i zaraz go sobie omówimy, ale zanim to jeszcze takie krótkie przypomnienie. Pamiętajcie tutaj, że są, żeby sprawdzać te wydarzenia, są tutaj właśnie na bieżąco można dostać nagrody, więc jeżeli ktoś też tu jakimś cudem zapomniał to zgarnąć, no to koniecznie, bo to został już w tej chwili u mnie dzień i 9 godzin, aby tutaj te celne nagrody z Luminary Blessing zgarnąć. No, poza tym starajcie się zawsze właśnie te wydarzenia dotyczące biegania w poszczególnych właśnie dungeonach także robić. No i ten hard training także na ostatni etap kończyć. Tutaj jak widzicie, jeżeli sobie wejdziemy, to ja na przykład nie mam żadnej energii odłożonej, a to jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, a mianowicie tak, tutaj u mnie za 9 dni wejdzie, no powiedzmy już taki etap sezonowy, że będzie zwiększony tutaj drop rate, czyli będziemy więcej farmić właśnie tutaj sprzętu legendarnego z dungeonów. Więc na tą chwilę oczywiście tyle, ile potrzebujecie, żeby jako tako te wasze drużyny wyposażyć w dobry sprzęt, żeby zanotować progres. Natomiast no, nie przesadzałbym jeszcze tutaj w tej chwili z jakimś takim ostrym farmieniem tego sprzętu. Może bardziej skupić się na domenach, może bardziej skupić się właśnie na goblinach, a jeżeli tu będzie rzeczywiście ten wzrost drop rate'u z legendarnego sprzętu, to w takim razie wtedy ostro ruszymy do farmienia. Ok, tutaj też widzicie zapowiedź właśnie Lunar Halo Radiance, gdzie będzie możliwość pozyskania właśnie tutaj, no, wygląda na bardzo dobrego czempiona, Ardreth właśnie z Radiance'ów. Bardzo by mi się przydał. Ach, ale jeszcze najważniejsze, zanim do tego dungeonu przejdziemy, to znaczy dla tych, którzy jakby tu przypadkiem trafili i też nie śledzą mnie za bardzo, ale słuchajcie, muszę się wam pochwalić, że wczoraj właśnie w końcu zdobyłem Gariusa. Gariusa zdobyłem właśnie z fioletowej kostki, więc czempion najbardziej przeze mnie wyczekiwany od czasów Frurbafa, czyli epicki, oczywiście mam na myśli. Czyli tak jak ci, którzy mnie oglądają, to wiedzą, że ani Frurbafa nie miałem, później go zdołałem nabyć za 99 centów, było to świetne wydarzenie. No i czekałem na Gariusa. Także wszystkie moje, no tu jakieś mi zostały z wczoraj, fioletowe kostki właśnie puszczam, żeby jeszcze przygotować się do tego wydarzenia związanego właśnie z czempionami i pozyskaniem tej legendy, którą przed chwilą widzieliście z Radiant. Natomiast no, na tą chwilę oszczędzam złote kostki i też kryształy, no bo tamto wydarzenie będzie wiązało się również właśnie z summonowaniem. No to takie garść informacji przed dungeonowym. Zajmijmy się już tym Grave of Curse. No i tutaj jeszcze Wam przejdę, pokażę te dwa nowe sety, które można zdobyć. Więc ten jest to set taki właśnie dla tanków, gdzie w trzech elementach sobie rzeczywiście zdejmujemy <clears throat> obrażenia z innych naszych sprzymierzeńców, dajemy im właśnie taki damage reduction. Natomiast no, jest oto połączenie tutaj w dwóch elementach HP z Resistance. Nie mam defensu procentowego. No myślę, że to jest mimo wszystko minus tego setu, dlatego że jeżeli potrzebowaliśmy resistance, no to mogliśmy to robić w substatach, mogliśmy to robić w runach, a ten defense procentowy zawsze tutaj się przydawał. Teraz go nie ma, bo w drugim secie jest skill haste. No to przeze mnie dosyć ceniony akurat parametr, natomiast właśnie w połączeniu z HP. No i też ten set wydaje się fajniejszy, bo ma tutaj on teraz w odróżnieniu do poprzedniego sezonu możliwość wrzucenia takiego zwiększenia ataku na naszych pozostałych czempionów. Jest to oczywiście warunkowe, więc jeżeli zaaplikujemy debuff, to nasi sprzymierzeńcy dostają dodatkowy atak na 10 sekund. No więc ten set wydaje mi się dosyć spoko. Natomiast ten tak czy inaczej dla tych tanków, mimo że nie ma tego defensu, będzie trochę słabszy, ale ta trzyelementowa umiejętność no jest cenna, tak? Ochrona pozostałych tutaj rzeczywiście naszych sprzymierzeńców. Jak zwykle line-upy, tak więc widzicie, Garius tutaj też dominuje, no brakowało mi go, więc bardzo się cieszę, że go w końcu mam. Z różnymi tutaj innymi bohaterami można też to robić bez legend. No to przyjrzyjmy się, co ten właśnie wampir nowego nam tutaj robi. Potrzebujemy na 8. poziomie, na którym go dzisiaj spróbuję zaatakować, 170 accuracy. Tutaj on się buffuje, tak? Dostaje i zwiększony atak, i zwiększony bonus do damage'u, do zadawania obrażeń. Następnie on tutaj usuwa shieldy od nas i tutaj zadaje nam necrotic damage, ignorując też jakieś immorality, czyli jakąś nieśmiertelność i niewidoczność. Ok, jeszcze wrócę tutaj. To jest w sumie, wydaje się, najważniejszym skillem, no bo to jest rzeczywiście potężne uderzenie, gdyż tu, jak widzicie, on konwertuje ten swój damage na shield dla siebie. Ok, to zaraz to na przykładzie sobie zobaczymy, kim ja go tutaj atakuję i zaraz Wam też powiem, o co chodzi. Więc dobrze, najpierw moja drużyna. Tu się nie należy jakoś przejmować. Tak zainwestowałem też w Ice Blasty. Powinienem mieć tutaj trzech bohaterów właściwie z tego Ice Blasta, żeby to miało większy sens. No ale robię sobie powoli, więc jeszcze się też zastanowię, kogo trzeciego, no bo ci mi się wydawali najlepsi. Ale to jest akurat mniej ważne, bo damage dealerów możecie tu wstawić zupełnie takich, jakich chcecie. Tych, którzy zadają obrażenia. Ok. U mnie Tonalnan, jak widzicie, nie jest nawet pod damage zrobiony. Niektórzy tu są też ciągle na 4 gwiazdkach, właśnie jak Tonalnan i Adolf nie mają tego negatywnego runu. No ale Tonalnan z accuracy wrzuca tutaj defense down na przeciwnika, czyli obniża jego defense. Tu oczywiście może być ta korona epicka, która robi podobną czynność jak ten legendarny mój przedmiot. Tutaj obrona, czyli shieldy zakładane przez Adolfa. Tak jak mówiłem, jeśli chodzi o damage dealerów, to w zasadzie to jest wszystko jedno. No i Chrysos, którym już pewnie Was zanudzam, ale Chrysos akurat jest moim tutaj tankiem jak zwykle. O, jak widzicie, ja na nim już właśnie wykorzystuję ten set, właśnie ten Cyril, tak powiedzmy, że tak go nazwali. I on ma tą dodatkową funkcję, że zdejmuje shieldy z przeciwnika, więc jest ok, ale jeżeli dobrze się do tego przygotujecie, to wcale tych shieldów tak bardzo nie musicie się nimi przejmować. No i jak się do tego przygotować? Otóż sprawić, żeby w tym swoim trzecim skillu właśnie boss zadał nam jak najmniej obrażeń. Czyli nie musimy się skupiać na shieldach jego, możemy skupiać się na naszym shieldzie, właśnie żeby wybronić się rzeczywiście z tego, co on nas uderzy. Więc jeżeli uderzy słabo i przebije shield w nieznacznym stopniu albo nie przebije wcale, no to na siebie też shieldu nie założy. A żebym był uderzał jeszcze słabiej, no to oczywiście stały element naszych drużyn przeciwko bossom, czyli skille z attack penalty najlepiej 2. Więc tak jak widzicie, akurat u mnie tylko Chrysos to jest. Możecie to podwoić na przykład w postaci Sigrid gdzieś w drużynie, chociażby takiej rarki jako damage dealera, albo nawet debuffera, więc to nie ma znaczenia. No i ja mam, nawet nie wiem, czemu tak się tutaj takie po przecinku duże cyfry porobiły, to jest akurat mniej istotne, więc rzeczywiście tutaj przed 12 sekundą Chrysos rzuca ten atak penalty na 10 sekund, więc oba te skille powinny być obarczone właśnie tą karą do ataku. Następnie Tonalnan wrzuca to już w postaci tego artefaktu, tego Witch's Remain, który wam pokazałem, Defense Penalty i później atakują moi damage dealerzy. No, zobaczmy w trakcie walki, jak to wygląda. Powiem wam, że zaobserwowałem tu jedyna aura, która obowiązuje, czyli właśnie tutaj z Bledena, który ma Increase All Allies Max HP, czyli zwiększa nasze zdrowie we wszystkich bitwach o 24%.
Procenty. No i zobaczmy, jak to mniej więcej będzie przebiegało. Więc tutaj jak się podświetlają, to się troszeczkę wstrzymują. Teraz jest właśnie przerzucony przez Chrysosa ten decrease attack. Przez Tonal Nana jest wrzucony decrease defense i jeżeli jest ten decrease defense, to wtedy zaczynają moi tutaj damage dealerzy. No i jak widzicie, mieli założony shield na siebie i był ten decrease attack na bossie, więc w ten sposób on sobie tej tarczy dużo nie zrobił. Teraz powtórzy to znowu tutaj na górze ten szary paseczek, w zasadzie minimalna tarcza. No, jeżeli macie oczywiście czempiona, który tę tarczę też zdejmuje, to można go w jakiś sposób w swój team wkomponować, tam ustawiając odpowiednio czas działania takiego skillu, ale moi tutaj w zasadzie nawet z tego dużo nie korzystają. Główna rzecz właśnie przed tym głównym atakiem bossa, aby on miał nałożony decrease attack i abyśmy my byli w miarę zabezpieczeni, na przykład właśnie tarcza. Tak to jest grana drużyna. No i znowu troszeczkę rozczarowanie w tym sensie, że taka taktyka mniej więcej też obowiązywała w poprzednim sezonie, więc gdzieś tam może w tych szczegółach te skille bossa się zmieniły, ale no sama jakby tutaj taktyka walki się nam nie zmienia. Generalnie rzeczywiście zabezpieczamy się przed tym jego powiedzmy trzecim skillem i to wystarcza. Także sety tak już Wam wytłumaczyłem. Jeżeli chodzi o samo zdobywanie ich, no to tak tyle, ile potrzebujecie, ale nie przesadzajcie ze względu na to, że u mnie za te kilka dni będzie zwiększony drop właśnie na legendarne i materiał ten, i będą też mogły lecieć pewnie już na wyższym poziomie, no ale jak widzicie, moi jeszcze są tacy ciągle że tak powiem, w rozwijaniu tych postaci. 4 gwiazdki, tutaj poziomy 94, 95 na sobie. Zresztą nie wiem, widzieliście to przez chwilę, jest trochę legendarnych sprzętów, ale one wcale nie są takie też do końca dopasowane. No tu jak widzicie, na przykład flat defense, tutaj atak, no niepotrzebny trochę, znaczy potrzebny, zawsze mu się tam coś przyda, ale głównie skupiałbym się tutaj na jego defensie. No, resistance, on tak nie jest zbudowany pod resistance, więc to, co nam się tam wylosowało, to mają.
Adolf oczywiście pod Enlightenment, bo na tym bazuje jego shield. No ale tu też epickie ciągle jeszcze przedmioty. Tu też trochę epickich, więc no wiadomo, jeszcze taka faza sezonu, że nie stać mnie na wszystko legendarne dla tych czempionów. No dobrze, to w kwestii uzupełnienia dungeonów tych z ekwipunkiem. Ostatni, choć nie wiem, czy w tym sezonie nawet ze względu na ten drugi set nieważniejszy boss od Grave of Rot, czyli od tej żaby. Tam jakby te sety też pewnie będą się przydawać, zwłaszcza ten z oszołomieniem, ale tak właśnie mamy wszystkie właśnie tutaj dungeony ze sprzętem omówione. O innych w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, zostawcie łapkę albo suba. Na razie, cześć!